To jeżeli chcecie, to bardzo proszę tylko.
Przepraszam, sekundka organizacyjna tylko.
Prosimy o sygnał od operatorów, kiedy będzie się.
Gotowi?
Jest ok?
Wszyscy gotowi? Kamera, zapis, proszę. Ja gotowy, proszę.
Panie prezydencie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, wszyscy się tego spodziewaliśmy, ale nikt z nas nie chciał wierzyć, że jednak dojdzie do zbrojnego ataku Rosji na niepodległą i suwerenną Ukrainę i zagrozi to tym samym jej integralności. Wczoraj byliśmy pod konsulatem generalnym, aby okazać naszą solidarność z narodem ukraińskim. Dzisiaj po nocnych i porannych wydarzeniach jesteśmy tutaj na wrocławskim rynku razem ze wspólnotą wrocławianek i wrocławian, zarówno Polaków, jak i Ukraińców, bo jak Państwo doskonale wiecie, Wrocław dzisiaj na co dzień tworzy ponad 100 tysięcy także Ukraińców, z czego jesteśmy niezwykle dumni i którym dzisiaj także chcemy okazać szczególne, szczególne wsparcie. Za chwilę będziemy rozmawiać z panem konsulem o szczegółach, natomiast ja miałem rano rozmowę z merem Lwowa, Andrzejem Sadowym. Spotkaliśmy się w gronie wszystkich miast partnerskich Lwowa. Rozmawialiśmy, po pierwsze Andrzej przekazał nam aktualną sytuację o tym, jak wygląda ta sytuacja we Lwowie. Po drugie, umówiliśmy się na takie skoordynowane działania pomocowe. Tego też dotyczyło dzisiejsze poranne kolegium prezydenta, które z powodów oczywistych tutaj we Wrocławiu przerodziło się w sztab kryzysowy. Także rozmawialiśmy o tych wszystkich zasobach, które mamy zgromadzone, które jesteśmy gotowi uruchomić w sytuacji, gdy zajdzie taka potrzeba. O godzinie 14 jeszcze poprosiłem moje koleżanki i kolegów na dodatkowy Sztab, na którym będziemy rozmawiać i umawiać się na konkretne działania pomocowe w bardzo wielu wymiarach. Po godzinie 6 rano rozmawiałem także z wojewodą dolnośląskim. Pozostajemy w stałym kontakcie, w zależności od rozwoju sytuacji będziemy oczywiście reagować. Natomiast przed chwilą przekazaliśmy panu konsulowi generalnemu apel o pokój, który przyjęła Rada Miasta Wrocławia. Może o tym wątku pan przewodniczący Sergiusz Kmiecik.
Przed chwilą Rada Miasta Wrocławia przyjęła jednogłośnie apel popierający naszych przyjaciół z Ukrainy, naszych przyjaciół z Lwowa, bo jest to miasto partnerskie, po to, aby pokazać, że to partnerstwo jest nie tylko na piękne czasy, kiedy możemy się odwiedzać i razem świętować, ale to partnerstwo właśnie zostaje niestety, ale jednak poddane bardzo ciężkiemu testowi, ale Wrocław ten test zda, Wrocław temu sprosta. Jesteśmy gotowi, aby nie tylko słowem, tak jak dzisiaj apelem, ale także w sposób materialny i każdy inny możliwy pomagać naszym przyjaciołom z Ukrainy.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Panie konsulu.
Szanowni Państwo, jak to się mówi, przyjaciele poznają się podczas biedy. Więc teraz bardzo dziękujemy panu prezydentu miasta, przewodniczącemu miasta za wsparcie Ukrainy w te ciężkie czasy. Czasy są ciężkie, ale Rosja robi wszechstronną agresję na Ukrainę. To nie tylko wojskowe działania, to również hakerskie ataki i tak dalej. Więc Ukraina stoi, Ukraina walczy i Ukraina będzie bronić każdy swój centymetr swojej ziemi. To na pewno. Jest w Ukrainie, jest teraz, nikt nie wierzy, że to się stanie. Trochę jest szok teraz, ale po trochu już było zaufanie i będzie zaufanie w nasze siły zbrojne ukraińskie. Jesteśmy przyrzeczeni do sukcesu i będziemy walczyć. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie konsulu. Czy mają państwo jakieś pytania?
Tak. Jest teraz apel naszych z Ukrainy, że potrzebują benzyny i diesla. Olej napędowy, tak. Jest potrzeba, ukraińska armia potrzebuje paliwa.
Jak ludzie mogą pomagać?
Na razie próbujemy skoordynować co i jak to zrobić. Na razie bardzo by prosiliśmy, żeby przygotować to.
Jeżeli można jeszcze w tym wątku, my także dzisiaj o tym rozmawialiśmy, jeszcze rozmawiać będziemy. Ważne jest to, aby te wszystkie działania były skoordynowane. Ważne, ja już dostaję informacje i zapytania od Wrocławian, zarówno pochodzenia polskiego, jak i ukraińskiego, o to, jak możemy pomóc. Tak jak pan konsul powiedział, na razie bądźmy w gotowości, na razie zbierajmy zasoby. My będziemy także informować o tym, co jest potrzebne. Dzisiaj podczas tej rozmowy z merem Lwowa i innymi miastami partnerskimi rozmawialiśmy o tym, że nasze biura współpracy z zagranicą będą na bieżąco 2-3 razy dziennie ustalały także to, co jest potrzebne, tak abyśmy pomagali, mówiąc wprost, mądrze, abyśmy nie marnowali różnego rodzaju zasobów, tylko aby ta pomoc była rzeczywiście dobrze zaadresowana. Także na razie myślę, możemy podziękować za te wszystkie awizo, które dostaliśmy, za te wszystkie zgłoszenia, za tą gotowość, za te deklaracje i będziemy na bieżąco informować, jak można i gdzie tą pomoc i w którym momencie składać, tak aby ona została mądrze po prostu wykorzystana.
Panie prezydencie, czy możemy liczyć na jakąś liczbę chociaż, jakie są te zasoby, ile na przykład mieszkań czy domów będzie przygotowane, może być przygotowane dla tych Ukraińców, którzy przyjadą prawdopodobnie?
No, w przypadku Wrocławia już informowaliśmy kilka dni temu, tak? Nasza baza szkół, różnego rodzaju sal, dużych obiektów, które na co dzień służą czy to wydarzeniom sportowym, czy kulturalnym, jest w stanie pomieścić kilka tysięcy osób. To mówimy o sytuacji, w której no, konflikt będzie się eskalował i sytuacji, w której do Wrocławia będą przyjeżdżali no, nie setkami, ale tysiącami obywatele Ukrainy. Jak będzie, tego jeszcze nie wiemy. No, podejrzewamy, że w pierwszej kolejności to jednak, bo obywatele Ukrainy mieszkający tutaj we Wrocławiu wysyłają takie sygnały, jak mogą, skądinąd oczywiste sygnały, jak mogą tutaj ściągnąć swoją rodzinę, aby poczuć się razem bezpiecznie. Także myślę, że w pierwszej kolejności to właśnie ta pomoc będzie w ten sposób wyglądała, ale także ta instytucjonalna pomoc miasta została zgłoszona do pana wojewody, no i będziemy reagować w zależności no, od scenariusza, od tego, jaka będzie skala. Ważne jest, abyśmy no, dzisiaj wszyscy byli w gotowości. Polacy, Ukraińcy, abyśmy mogli sobie pomagać. Tak samo rozmawiamy o aspekcie szkolnym, prawda, jest potrzebna także pomoc psychologiczna, taka codzienna, tak, ponieważ to są, no, zdajemy sobie, ale bo nie zdajemy sprawy, wszyscy się boimy wojny, tak, wszyscy się czujemy zagrożeni, no ale w szczególności dotyczy to najmłodszych obywateli, tak, oni dzisiaj już przeżywają swego rodzaju traumę i także chcielibyśmy tutaj w tym aspekcie pomóc i zadziałać. Nie chcemy wywoływać paniki, bo nie o panikę chodzi, tylko chodzi o to, żeby być w gotowości, żeby raz jeszcze mądrze pomagać, a na co dzień w ramach takiej po prostu miejskiej, sąsiedzkiej pomocy, wsparcia sobie towarzyszyć.
Panie prezydencie, czy już
Nie, no w tej chwili właśnie ustalamy te potrzeby i jak tylko one będą, bo to trzeba sparametryzować, tak? To nie są takie proste rzeczy. Jeżeli mówimy o generatorach prądu, tak, musimy wiedzieć, jakie obiekty te generatory prądu będą obsługiwać, jaka będzie ich moc i tak dalej, i tak dalej. Także w tej chwili te kwestie są parametryzowane i jak już będziemy znali szczegóły, będziemy wówczas nad tą pomocą dalej pracować.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy. Temat wojewody. Oczywiście my wielokrotnie zgłaszaliśmy te problemy i to jest tak, że
Dziękuję.
Ponieważ ja muszę wznowić sesję Rady Miasta.
Dziękuję.
Jesteśmy
Треба сказати, dziękujemy bardzo za wsparcie, panie prezydencie. Tak, my tak.
Pani wcześniej przyjechały do nas?
Jesteśmy we Wrocławiu 2,5 roku, ale jesteśmy w Winnicy.
A z Winnicy, czyli
Tak, na kordonie, mieszkamy na kordonie z Mołdową. Tak, i tam
i rodzina? Macie kontakt?
Moja rodzina tutaj, ale tak, siostra z mężem, mama mojego męża też tam. Oni mieszkają w Czarnowcach. Na razie w Czarnowcach
Ta stara granica polsko, że tak powiem, rumuńska, prawda?
Tak, tak.
Za Iwano-Frankowsk, prawda? Ale mieliście teraz kontakt już po tych wydarzeniach?
Tak, rano. Tak. U nich na razie spokojnie, ale mamy przyjacieli w Charkowie, to oni pisali, że
Tęskni się. Ale rozmawiała Pani teraz z rodzicami?
Tak, tak.
Jak zdenerwowani są?
Tak, tak.
Nie wiedzą, co się dzieje.
Chcemy spokojnie w naszym kraju.
No, ja rozmawiałem z przyjaciółmi z Kijowa, z rektorem jednego z uniwersytetów, który mówił, że może takiej dużej paniki nie ma, ale jednak ludzie wyjeżdżają, prawda, że samochody stoją sznurem i wyjeżdżają z Kijowa.
Kolejki
Tak jest, do bankomatów.
Do bankomatów nie ma możliwości. Na razie nie mają możliwości, bo za nas wszyscy.
Харків вітає Польщу. Дякую.
Z Krakowa.
Харків.
Tak.
Дзвонили вранці.
I jak?
Харків стріляли.
Strzelali.
Стріляли в Харків.
Ale сегодня, tak? Byliście tam Tak.
Дочка. Дякую.
Trzymamy kciuki. Wszystkiego dobrego.
Panie prezydencie, a jest informacja jakaś będzie wsparcie może dla tych, którzy będą przyjeżdżać, bo teraz to wiadomo, sytuacja jest taka, że jeszcze nie przyjeżdżają, a
Tak, właśnie o tym też rozmawiamy z panem wojewodą, o takich recepcjach, o takich miejscach, gdzie też
może udostępniane będą miejsca jakieś dla przyjeżdżających ludzi.
będą.
Będzie taka możliwość, bo my chcemy teraz właśnie
Będzie
Jeszcze nie działają, jeszcze jesteśmy w reżimie testowym.
Wrocław się
Również będziemy koordynować.
będziemy przyjmować, tylko też tak będzie, tylko te rzeczy będą koordynowane przez rząd polski w porozumieniu oczywiście z władzami konsularnymi.
Wiadomo, przez pana
Także czekamy też na instrukcję, ale my bazę mamy w razie czego przygotowaną i także wolontariuszy
Najważniejsze teraz, żeby wszyscy, którzy Ukraińcy tutaj mieszkają i
Kończyli tam misję,
było jak najwięcej informacji
obywatele, ale mają znaczenie. Wojenne teraz wracają do Ukrainy.
sytuacji, jak zrozumieli,
Bo będzie dużo też fejkowych, nieprawdziwych informacji, jakichś,
Sami
wiesz, bo wojna to jest między innymi także informacyjna, będzie dużo nieprawdziwych informacji.
chcą walczyć za niepodległość.
Dostarczyć i komu?
Na razie to jest
Na razie jesteśmy tak, na razie.
Tak, mamy.
Na pewno.
Jasne. Jak ważne jest takie wsparcie? No bo to dziś są tylko słowa, to ktoś wrzuci, nie wiem, flagę ukraińską na zdjęcie profilowe. Wiesz, że to niewiele wnosi. Dziękuję.
Dziękuję również. I chciałabym podpytać, jak wygląda sytuacja na przykład właśnie z ludźmi z Ukrainy, na przykład, gdyby teraz chcieli przyjechać do Wrocławia, bo ja prowadzę swój blog, mam 50 tysięcy i chciałabym poinformować ludzi, którzy by chcieli
Co się dzieje? Zrozumieliśmy, ostatecznie, powiedzmy, tak nie szatowali jakąś szansę. Teraz już nie ma żadnych. Nie ma jakiejś propagandy, czy jeszcze coś.
Po tym spotkaniu wydamy takie komunikaty, gdzie będzie informacja, jak
Idealne, bo chciałabym opowiedzieć i chciałabym po prostu
Okej.
znajomych, znajomych swoich.
Okej. Miała Pani kontakt
Tak, miałam. Właśnie moja siostra dostała informację, żeby nie wychodziła z pracy i zostaje w domu. Tylko ona mieszka w Tarnopolu. Czyli bliżej Lwowa, czyli troszeczkę bliżej, ale nadal jak gdyby no, wszyscy po prostu są co się dzieje.
To dużo. A jak mówisz, że masz rodzinę, to i tak dalej, a będą chcieli ludzie przyjechać tutaj, żeby tego wojną?
I ogólnie no to jak gdyby mam bardzo dużo znajomych w Kijowie i na przykład w Kijowie to są ogromne kolejki do stacji benzynowych, do bankomatów, wszystko jest zamknięte, ogólnie kupują wodę, żywność i zostają w domu, bo nie mają innego wyjścia. Też wprowadzony stan jak gdyby wojenny i to wszystko właśnie wpływa na to, że część ludzi nie może po prostu wyjechać nawet do Polski.
A jak jest w ogóle z takim pobytem? No bo wiadomo, że część Ukraińców ma ten pobyt czasowy, tak? I czasem trzeba jechać z powrotem, żeby go odnawiać.
Nawet ci, którzy mają dokumenty. Na przykład moja rodzina ma dokumenty, ma kartę pobytu, ja na przykład jestem rezydentem, mój syn jest Polakiem i na przykład nie mogą do mnie przyjechać w danym okresie czasu.
Czy ty w takiej sytuacji też jesteś i mówisz, że w razie czego, czy jako student po prostu możesz spokojnie przebywać i nie masz limitowanego czasu?
I niestety nie mogę tego.
Czyli będziecie wysyłać wsparcie dyplomatyczne, bo ciężko sobie wyobrazić, że pojedziesz do kraju agresywnego z wojną, żeby przebijać papiery. Jasne. Jak masz na imię? Stefan. Super, bardzo Ci dziękuję.
No co, później się jeszcze usłyszymy. Moi drodzy, tutaj pozdrawiamy serdecznie z wrocławskiego rynku, na którym przyjdą w tej chwili panuje ukraińska flaga. To kolejny wyraz solidarności z narodem ukraińskim. Spotkaliśmy się tutaj w obecności pana konsula, w obecności grona Ukraińców z dołączył. Będziemy w kontakcie, będziemy robić na bieżąco. Do zobaczenia.